Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W szabat Jezus wszedł do synagogi i nauczał, a był tam człowiek, który miał uschłą prawą rękę. Uczeni zaś w piśmie i faryzeusze śledzili go, czy w szabat uzdrawia, żeby znaleźć powód do oskarżenia go. On wszakże znał ich myśli i rzekł do człowieka, który miał uschłą rękę: podnieś się i stań na środku. Podniósł się i stanął. Wtedy Jezus rzekł do niego: pytam was, do nich, pytam was, czy wolno w szabat czynić coś dobrego, czy coś złego? Życie ocalić, czy zniszczyć? I spojrzawszy dokoła po wszystkich, rzekł do niego: wyciągnij rękę. Uczynił to i jego ręka stała się znów zdrowa. Oni zaś wpadli w szał i, nada- i naradzali się między sobą, jak mają postąpić wobec Jezusa. Oto słowo Pańskie. W jednej książce z klasyki literatury jest opisane, w jaki sposób władcy zabijali swoich poddanych, nawet wielkich dostojników. Cezar na przykład jest tam przedstawiony jako ten, który czasami zapraszał do siebie gości i miał w pierścieniu taki drobny kolec, bardzo mały. Kiedy witał się ze swoimi zaproszonymi gośćmi, z tego kolca przedostawała się trucizna do ciała osoby, która przychodziła w odwiedziny. To nie było tak, że od razu ta osoba padała, ale po jakimś czasie zatruta oddawała życie. Opisują też tam innego władcę, który zapraszał do siebie na obiady i czasami prosił, żeby mu przynieść jakąś książkę na przykład z apartamentu, który był obok. Kiedy ktoś dotykał klamki, a klamka była bardzo mocno zamknięta i ją ściskał, naciskał mocno, wtedy właśnie zatruwał się tą trucizną, która była tam ukryta. Nie umierał od razu. Czasami po paru godzinach, czasami następnego dnia. Byli też tacy, którzy jak byli zapraszani na obiady, spisywali swoje testamenty, dlatego że domyślali się, że coś tam może być nie tak. Patrząc też na historię tych, którzy ich poprzedzili. Dzisiaj Też mamy trochę o zatruwaniu, o zakwaszaniu w pierwszym czytaniu. Święty Paweł pyta, czy nie wiecie, że odrobina kwasu całe ciasto zakwasza? Odrobina kwasu, która jest w stanie zniszczyć to, co człowiek przygotował, to, co jest dobre, tak jak ta trucizna. I czasami w taki sposób perfidny może być podana człowiekowi ta trucizna, chociażby jak poprzez ten uścisk dłoni, który powinien być czymś serdecznym, życzliwym, może człowieka uśmiercić. Święty Paweł pisze swój list do Koryntian. Korynt to było miasto wielkiej rozpusty. I mówi o takiej sytuacji, która nie, zgarza, nie, nie zdarzała się nawet wśród pogan, a ona zdarza się wśród tych, którzy nawrócili się na chrześcijaństwo. I pisze o takich ludziach, którzy niestety, ale chodzą i żyją z żoną swego ojca. Być może jest mowa tutaj o poligamii, o kolejnej żonie ojca, ale grzech jest straszny. Można zastanowić się tylko, ile człowiek musiał kroków zrobić wcześniej, aby uwikłać się w taki grzech. To nie jest tak, że człowiek od razu jest skorumpowany grzechem. Nie jest tak, że od razu jest tym, który popełnia tak straszne czyny. Jest taka technika w psychologii, czasami też w handlu nazywana F I T D, foot in the door. To znaczy, żeby otworzyć drzwi, wystarczy wstawić stopę. I jeżeli ta, te drzwi już się nie zamykają, bo tam jest twoja stopa, to jest uczyniony pierwszy krok, żeby człowiek wszedł w grzech. A później kolejne, tak aż całe drzwi się otworzą i grzech wchodzi. Tak jak z Ewą i z Adamem i ze złym duchem, który ich kusił. Zły duch, wąż przychodzi do Ewy i przez małe kroczki, przez dialog, w który wchodzi, chce ją kusić do grzechu. Tutaj natomiast widzimy grzech bardzo ciężki, grzech rozpusty. I widzimy też człowieka, który takich grzechów się dopuszcza. I o czym pisze święty Paweł? Nie pisze tylko o tym, żeby upomnieć tego człowieka, tak jak słyszeliśmy wczoraj w Ewangelii. Upomnij go w cztery oczy, jeżeli zgrzeszył. Weź świadków, jednego, dwóch, upomnijcie go razem, donieś Kościołowi. Święty Paweł mówi już o człowieku, który jest skorumpowany grzechem i mówi słowa bardzo trudne. Wydajcie takiego szatanowi na zatracenie ciała, lecz ku ratunkowi jego ducha w dzień Pana Jezusa. I święty Paweł mówi o tym, żeby takiego człowieka w jakiś sposób wykluczyć ze społeczności. Dlaczego? Dlatego, że on może być właśnie tym takim kwasem, który zakwasza całe społeczeństwo. Jeżeli ktoś się nie nawraca w jakiejś wspólnocie, żeby sobie nawet uświadomił to, że coś jest nie tak w jego życiu, jest wykluczenie. Czasami pierwsi, w pierwszych wiekach, kiedy pokutowano, kiedy ktoś popełnił grzech bardzo ciężki, stawał się takim pokutnikiem. Był człowiekiem, który przez pewien czas był poza wspólnotą Kościoła, była pokuta publiczna, grzechy takie ciężkie, które były popełniane, też były znane przez ludzi przecież. I po takiej pokucie, którą odbywał, wracał później do wspólnoty. On czuł faktycznie, że zrobił coś nie tak. I też czuł tę radość, kiedy był przyjmowany na, na nowo do tej wspólnoty. Czasami w naszym życiu, w naszych znajomościach no może być też tak, że człowiek się wplącze w jakąś relację, która zakwasza go, gdzie powoli, w jakiś sposób ten krok po kroku też przesiąka jakąś mentalnością. Unikajcie wszystkiego, co ma choćby pozór zła, powie Pismo Święte. Dzisiejsze czytania zachęcają nas do tego, żebyśmy w jakiś sposób unikali, czy byli tymi, którzy w jasny sposób budują swoje relacje, żeby nie pozwolić zakwasić się też przez innych. Natomiast dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam przykład nie jednej osoby, która zakwasza jakąś wspólnotę grzechem, bardzo ciężkim grzechem, ale pokazuje nam Chrystusa, tego, który jako właśnie jedna osoba jest w stanie czynić dobro i uzdrawiać też wspólnotę, w której żyje. Potrafi przemieniać tę wspólnotę. Jezus dzisiaj, jak widzimy, w piękny sposób spotyka się z człowiekiem, który ma uschłą rękę. Mówi do niego: podnieś się, stań na środku i uzdrawia tego człowieka. Czyni dobro. Nie tak jak ten, który gorszy, nie tak jak ten, który zakwasza wspólnotę. Dzisiejszy patron też, błogosławiony Ignacy Kłopotowski, był człowiekiem, który nie gorszył wspólnoty, nie zakwaszał ciasta ciastem, kwasem, ale był tym, który tak jakby zarażał dobrem, który wciągał innych do czynienia dobra, do służenia, do bycia tym, który kochając innych też uczy, w jaki sposób być tym, który służy też tym, z którymi się żyje.
Ludzie, którzy stykali się z nim, nie czuli się zakwaszeni. Nazywali go prawdziwy ojciec, opiekun sierot. Czuli takie ojcostwo od tego człowieka, który się im poświęcał. Jako kapłan odznaczał się wielką gorliwością, umiłowaniem Boga, bliźniego, wiernością modlitwie, szczególnym nabożeństwem wobec Eucharystii, gorącym nabożeństwem do Matki Najświętszej. Jak słyszeliśmy we wstępie do mszy świętej, pracował z różnymi grupami ludzi w społeczeństwie, z sierotami, z dziećmi, z młodzieżą. Zakładał ochronki dla dzieci i młodzieży, też w Warszawie. Pracował z inteligencją, założył Loretto koło Wyszkowa, ośrodek kolonijny dla biednych dzieci i dla yy, staruszków też. Dziś to Loretto jest znane jako Sanktuarium Matki Bożej Loretańskiej. To założył właśnie siostry loretanki, które do dziś publikują, więc zajmował się też tą grupą inteligencką. Zajmował się też osobami chorymi, zajmował się bezdomnymi, zajmował się osobami starszymi. Zobaczmy te trzy osoby w dzisiejszych czytaniach. Ten pierwszy, który zakwasza swoim grzechem, grzechem rozpusty całą wspólnotę. Chrystusa, który uzdrawia człowieka, który cierpi, który uzdrawia społeczeństwo, ludzi, z którymi żyje. I błogosławiony Ignacy Kłopotowski, który tak jak Chrystus czyni dobro. Zadajmy sobie to pytanie. Ludzie, którzy spotykają nas, czy oni są napełniani dobrem? Czy czasami przez nasze słowa jakieś takie yy, uszczypliwe czasami może, jakieś takie złośliwości, nie jesteśmy tymi, którzy w jakiś sposób to społeczeństwo zakwaszają. Czy jesteśmy tymi, którzy dobre słowo, dobrym słowem budują innych, wprowadzają miłość, budują tę miłość. Prośmy dzisiaj Boga w tej Eucharystii, aby ten dzień, który rozpoczynamy, <clears throat> był przez nas przeżyty jako ten dzień, w którym będziemy czynić dobro, będziemy zarażać dobrem, będziemy tymi, którzy ubogacą ten dzisiejszy dzień, dzień innego też człowieka, dobrem i miłością.